To jeszcze nie to. Grzebiemy w koktajlu. Profesjonalizm, kochani. Cześć, to ja Sobel, twój ulubiony barman i dzisiaj pokażę ci, jak zrobić moje ulubione koktajle. Dobra. Pierwsze, co dla was przygotuję, to Sazerac. To jest jeden z najstarszych koktajli świata, pochodzący z Nowego Orleanu, styl i klasyk. Poważnie, let's go. Bez zbędnego przedłużania. Potrzebujemy naczynko, które będziemy przygotowywać. 40 ml naszego ulubionego koniaku. O, piękny dźwięk! Odrobinka cukru. Odrobineczka. Pięknie. O. Dobra, teraz absynt, szklaneczka, zmrożona szklaneczka, kochani. Naszym celem jest oblanie ścianeczek tej szklanki. I patrz na to. Angostura. Wlewamy to raz, dwa, może. Teraz potrzebujemy troszeczkę lodu. Odrobinka Peychaud. Pewna ręka. Baluch, że baluch. Wchodzi do szklaneczki i kręcimy. Grzebiemy w koktajlu. Siteczko. Wskazujący palec. Wygoda. Bardzo proszę. Bierzemy cytrynkę i kradniemy cytrynce plasterek. Wyciskamy kropelkę. Sazerac. Powinienem to robić zawodowo. Kolejnym koktajlem jest Corpse Reviver. Nie bierzcie tego dosłownie, ale wskrzesza zmarłych. Potrzebujemy, co najważniejsze, koniaku. Piękny ruch. Płynnie. Likier pomarańczowy. Mały baniak likieru pomarańczowego. 20 ml. Pięknie. Słodkie wino. Odrobina cukru. Idealnie. Cytrynka. Do dołu. Co kolejne? Lodu. Jeszcze odrobinka.
Yeah. Nie, to jeszcze nie to. Yeah. Pięknie. Siteczko. Wskazujący paluszek podtrzymuje nam siteczko. I wlewamy. Całość wlewamy tutaj. Jeszcze sobie strzep. Do końca, żeby wszystko wyleciało. Pięknie. Teraz niebezpieczne, choć najciekawsze moim zdaniem. Yeah. <laughs> Yeah. I na koniec skręcamy plasterek cytryny i dekorujemy Corpse Reviver. Jakie używki, kochani. Mamy Corpse Reviver. Uwaga, uwaga. Przed wami coś wyjątkowego. Fiołkowy koktajl, do którego potrzebujemy, jak zwykle, naszego ulubionego koniaku. Pięknie. Mały baniaczek wermutu. Połowa małego baniaczka. Pięknym ruchem. Odrobina cukru. Również 10 ml. Około 10 ml. Likier fiołkowy, bez którego by się nie obeszło. Również około 10 ml. Do tego potrzebujemy połowę cytrynki. Jednym ruchem. Udało się. I teraz, kochani, będą niezłe jaja. Delikatnie potrzebujemy samego białka z surowego jajeczka. Jak najwięcej lodu. Zamykamy. I jednym strzałem uda się. Mówiłem. Profesjonalizm, kochani. Teraz potrzebujemy pięknie przygotowaną szklaneczkę z lodem. Sitko. Również wskazującym palcem przytrzymujemy siteczko. Pach. I do końca. Do końca. Do końca aż po brzegi. Dziękuję bardzo. Przygotowałem również lawendę, którą trzeba ubić. Wsypujemy to na siteczko i dekorujemy nasz fiołkowy koktajl. Brawo. Zobaczmy, gdzie mnie to przyniesie. Oho! O, to jest to! To jest to!